Hejka moi kochani widzowie. I dziś pokażę Wam jak... Zgadnijcie co? No zgadnijcie. Nazwać swojego zwierzaka. Więc zaczynajmy. Teraz robię to na wersji minecraftowej, czyli normalnej. Kiedyś robiłam to na papierowej i mogliście nie zrozumieć, więc rozumiem to. Teraz weźcie etykietkę i kowadło, tak jak zrobiłam to ja. Postawcie kowadło, możecie je usunąć już z ekwipunku. I włóżcie w pierwsze okienko etykietkę i wpiszcie nazwę dla zwierzaka. Moja będzie Lunka. Teraz kliknijcie na ostatni, ostatni kwadracik i kliknijcie nazwij na dole. Teraz wasze zwierzątko nazywa się tak, jak nazwaliście etykietkę. A więc tak widzowie, to by było na tyle z mojej strony. A, i chciałabym wam przypomnieć, jeśli nie chcecie przegapić jutrzejszego filmiku, a będzie fajny, fajny, więc subskrybujcie i łapkujcie mój filmy, żebym miała motywację do nagrywania. A jutro pojawi się filmik, jak przechodzę Minecrafta, ale to nie będzie takie normalne przechodzenie Minecrafta, bo to będzie przechodzenie Minecrafta aż do czasu, kiedy znajdę diamenty. A więc subskrybujcie, jeśli chcecie nie przegapić. A z mojej strony to chyba będzie na tyle. Lunka, pożegnaj się. Pa, pa!